Przykład świętej Brygidy pokazuje, jak bardzo można być razem z Jezusem, jak bardzo można pozostawać z Nim w dialogu, jak bardzo można słuchać Jego słów, widzieć tak prawie w rzeczywistości cuda, które On działa. Można tak bardzo Go pokochać, jak biblijna Maria, która w pewnym momencie rozbiła olejek nardowy po to, żeby zamanifestować swoją wiarę w Chrystusa, i wtedy sposób myślenia, funkcjonowania już jest bardziej Chrystusowy. Już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Święta Brygida to całym swoim życiem, przepięknym życiem, jako obecnie patronka Europy, pokazała.